Dziś chciałbym pokazać, jak możesz przesyłać pliki z urządzenia z Androidem do INFINIX Zero trzydzieści. Zacznij od otwarcia sklepu Play na obu urządzeniach i pobrania darmowej aplikacji CodeSend. Gdy będzie gotowa, uruchom ją. Następnie wybierz te same opcje w obu aplikacjach, aby je skonfigurować. Zgadzam się i przyjmuję do wiadomości. Potwierdź, kontynuuj i zezwól proszę, jeśli możesz. W tym oknie dotyczącym nowych aktualizacji kliknij na cokolwiek chcesz, a następnie dotknij wyświetlaczy swojego urządzenia. Teraz wybierz Wyślij w lewym dolnym rogu urządzenia z Androidem, a obok Wyślij na dole Infinix wybierz Odbierz. Postępuj na Androidzie, korzystając ze wszystkich tych kategorii na dole. Najpierw wybierz wszystkie pliki, które chcesz wysłać. Wybiorę tylko kilka, na przykład. Następnie naciśnij Wyślij obok wybrane na dole. Masz to już w środku. Oto kilka głębokich, wyskakujących okienek z tej strony. Która metoda połączenia będzie dla Ciebie lepsza? Jeśli chcesz się połączyć, wprowadzając ten klucz, naciśnij sekcję Wprowadź klucz, otwórz wszystkie te numery i dotknij przycisku Odbierz. Aby zeskanować kod Q R, użyj ikony skanera powyżej przewodnika użytkownika. Zamknij węzeł. Zezwól na dostęp do kamery w wyskakującym oknie i skieruj ją na kod. Teraz poczekaj. Jak widać, potem wszystkie moje pliki zostały pomyślnie wysłane. Bardzo dziękuję za oglądanie. Jeśli podobał Ci się ten film, zostaw lajka, skomentuj i zasubskrybuj. Cześć!